Cześć, witajcie ziomeczki, z tej strony SaseQ i dzisiaj przedstawię wam parę krótkich informacji na temat walki pomiędzy graczami w Pokemon Go. Zapraszam! Jeżeli Niantic chciałaby wprowadzić walki Pokemon Go, musi też wprowadzić ujawnienie graczy w naszych telefonach, czyli żebyśmy widzieli innych graczy w telefonach. Wtedy, gdy będziemy blisko, będzie można, tak jak widzicie na ekranie, zaakceptować walkę i walczyć z nimi. Macie tutaj też interfejs, jak wygląda. I co mogę jeszcze o tym powiedzieć? Trzeba będzie mieć tak jakby specjalny, nie wiem jeszcze, jak to się będzie nazywało, taki specjalny żeton, który upoważnia do walki. Go się będzie zdobywało chyba na 15 poziomie i od tego poziomu będzie można walczyć, więc to też taka krótka informacja. Oczywiście będzie można ten żeton kupić wcześniej, tylko że trzeba będzie zapłacić za niego Pokecoinsy, a to już trochę trudniejsze, więc Niantic też chciałoby zarobić na tych walkach w Pokemon Go. Można też będzie walczyć teamowo, macie na ekranie na przykład dwie osoby na jednego lub dwie na dwa i 3 na 3. Będzie takie trzy możliwości i będzie można za to wygrywać nagrody, czyli Pokecoinsy no jeżeli walczycie 3 na 3, to każdy otrzymuje 30 Pokecoinsów. Walczycie 1 na 1, to wygrany otrzymuje 10 Pokecoinsów. A jeżeli na przykład chcecie walczyć o Pokecoinsy, możecie dać stawkę, czyli na przykład każdy daje po 30 Pokecoinsów i wygrana drużyna zgarnia wszystko i dzieli się po połowie. A jeżeli chcecie jeszcze coś dopowiedzieć, wiecie coś może fajnego na temat, napiszcie w komentarzach. Dzięki za oglądanie, byłem SaseQ. Jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki. Jeżeli jesteście nowi, zasubskrybujcie. Dzięki za oglądanie, byłem SaseQ. Cześć!